Wracam do biegania. Pierwszy raz od świąt biegam. Jak macie się ochotę w życiu upodlić, to polecam spróbować wrócić do biegania po dwóch miesiącach przerwy. Okropne uczucie. <laughs> Ja, ja się czuję, jakbym była dzisiaj pierwszy raz na bieganiu, ever. Może to oczywiście też wynika z tego, że biegnę pod górkę od mniej więcej pięciu czy sześciu minut, ale... Oh, fuck. Ah. Ah. Wyglądam jak jajko w ogóle w tej opasce. Hmm. Nie jest jakiś szczyt atrakcyjności mojej osoby, natomiast nie żeby atrakcyjność była tutaj jakimś priorytetem. Liczy się przeżycie, <laughs> przetrwanie. No i co, przetrwałam ten, ten bieg, sześć i pół kilometra zrobione. Mega spoko jest to, że jak się już kiedyś troszkę coś pobiega, to przynajmniej w moim odczuciu takie bieganie do dziesięciu kilometrów jestem w stanie nawet po paru miesiącach przerwy po prostu pójść i zrobić. Powyżej dziesięciu kilometrów to już jest śmierć, ale tak właśnie do dziesięciu to z bomby polecę. Ach, kurczę, ale się cieszę, że wróciłam. Mam nadzieję, że teraz jak już będzie trochę cieplej, to tak z dwa razy w tygodniu będę biegać. Bo ja to po prostu kocham. Jak już jest tylko troszkę cieplej, że mi nie zamarza oddech w płucach, to jest... Mm, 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 mm. Well, zapraszam Was dzisiaj na wieczorną pielęgnację, ale nie robimy jej w łazience, bo mam... Ona jest już trochę dosyć tej mojej łazienki. Ostatnio mamy dużo szarych dni w Trójmieście i moja łazienka też jest bardzo, bardzo szara i jakoś to wszystko razem łączy mi się w takie... Och, mam dosyć szarości. Między innymi z tego powodu też się bardzo, bardzo cieszę i nie mogę się już doczekać na naszą łazienkę w domu, która będzie miała zero procent szarości. <laughs> Jednak tak właśnie myślę, że szare łazienki ogólnie są spoko, ale w naszym klimacie, gdzie zima jest taka jednak cięższa, to tak strategicznie trzeba te kolory przemyśleć. No well, i ostatnio właśnie pielęgnację najczęściej robię tutaj. Mam świeczkę, serial i też jest fajnie. <laughs> A co do pielęgnacji, to pokażę Wam dzisiaj taką wersję pielęgnacji złuszczającej. Ja w ogóle z pokazywaniem złuszczania zawsze staram się uważać, ponieważ widzę w social mediach taki pielęgnacyjny trend, że ludzie strasznie się na tym złuszczaniu skupiają, do tego stopnia, że aż sobie potem rozwalają barierę hydrolipidową i w ogóle rozwalają sobie cały balans skóry, bo złuszczają za dużo i za często.
Więc zanim w ogóle Wam pokażę produkty, no to przypominam, że przy złuszczaniu zawsze pamiętajmy o tym, żeby nie robić tego za często, ponieważ martwy naskórek to nie jest taka zła rzecz. Martwy naskórek jest naszej skórze potrzebny, ponieważ jego pewna warstwa chroni tę świeżą skórę, która powstaje pod spodem. Więc złuszczanie jest zarąbiste i rzeczywiście daje baby face'a, piękny, gładki efekt, glowy i w ogóle, ale nie można z tym przesadzić. I dzisiaj zapraszam Was na wieczorną pielęgnację koreańską z marką Erborian, ale taką właśnie w moim stylu, czyli w dwóch etapach, przy użyciu dwóch produktów, a nie jakieś dziesięcioetapowe wielkie rytuały, bo właśnie taka prostota i skuteczność to jest coś, co cenię najbardziej. Jednym z kultowych produktów marki Erborian jest to upiększające olejkowe serum na noc, które cieszy się taką popularnością, że teraz wypuścili jeszcze z tej serii dwa nowe produkty i mamy tutaj krem pod oczy oraz taką lżejszą, mleczną wersję tego samego serum. No i jeśli zastanawiacie się, co tutaj wybrać, jak to działa, to już Wam opowiadam, jakie mam wrażenia. Lecimy z pierwszym etapem. Skóra, jak widzicie, oczyszczona. No i będę teraz nakładać nowość od Erborian, czyli krem pod oczy Skin Therapy Eye, który dba o tę strefę na bogato, ponieważ zawiera aż dziewięć super składników, w tym moją ukochaną kofeinę i wąkrotkę azjatycką, a do tego jeszcze dziesięcioprocentowy niacynamid. I to połączenie pomaga z opuchlizną, redukuje oznaki zmęczenia, przywraca blask i pięknie nawilża, a że ja mam mocne tendencje do opuchlizny, to właśnie krem z kofeiną pod oczy to jest taki mój sekret na odzyskiwanie oczu z rana. No i do tego ta formuła jest bardzo wydajna, więc wystarczy maleńka ilość, taka jak ziarnko ryżu, aby to wszystko pięknie odżywić. Drugi i zarazem ostatni etap pielęgnacji to będzie serum olejkowe. I tutaj mamy do wyboru dwie formuły, olejkowa i mleczna, lżejsza olejkowa. Jeśli chodzi o działanie, to jest to samo, więc tutaj w zasadzie wszystko polega na tym już, jakie Wy macie preferencje. Ja osobiście przy mojej mieszanej tłustej skórze i teraz jeszcze zimą jakoś tak preferuję tę oryginalną wersję, bo ona jest taka bogatsza i bardziej zaklejająca, zabezpieczająca, a to jest coś, co moja skóra bardzo docenia. W składzie znajdziemy tu po siedemnaście super składników, w tym złuszczające dziesięcioprocentowe kwasy P H A, nawilżający kwas hialuronowy i łagodzącą wąkrotkę azjatycką, którą uwielbiam, więc jest to takie bardzo skuteczne, ale właśnie łagodne połączenie. I do tego sama olejkowa formuła jest piękna, aksamitna, jak na serum złuszczająco, nawilżające to jeszcze czegoś takiego nie miałam. Spoko jest też to, że efekty widać już po pierwszym użyciu, ponieważ to złuszczanie od razu zwiększa blask, nadaje takiego zdrowszego koloru skórze, no a dzięki mocnemu nawilżeniu skóra wydaje się też gładka, napięta. No i obecnie używam to serum dwa trzy razy w tygodniu, zależy od tego, jak moja skóra potrzebuje złuszczania. W moim odczuciu ta mleczna wersja jest mniej więcej o połowę lżejsza od klasycznej, ale tak jak widzicie, obie zostawiają na skórze taką fajną, zabezpieczającą warstwę, więc skóra ma wszystkie potrzeby zaopiekowane w zaledwie dwóch krokach i to jest coś pięknego. Jeżeli macie ochotę obczaić więcej informacji o tych produktach albo szukacie do nich linków, to zapraszam do opisu i Dobranoc. <laughs> Zastanawiałam się, co powiedzieć. Chciałam powiedzieć smacznego, ale nie. Śniadanko było, kolacja była, obiad był. Dobranoc. <laughs> Uhuhu. Staram się łydki troszkę rozciągnąć, bo mnie tak bolą, że szok. Od kiedy poprawiłam technikę biegania, to w końcu rozumiem, o co chodzi z tym, że jak biegasz, to cię łydki bolą. Bo wcześniej to mnie bolało wszystko, tylko nie łydki. Kolana, biodra, a teraz właśnie bolą łydki. I szczerze mówiąc, wcale nie mam wrażenia, że jest to jakaś lepsza sytuacja niż te wcześniejsze. Robię jakieś tutaj właśnie rozciąganie na schodach. I chociaż na śniadanie doszłam. Ojeju. Więc zawsze coś, nie? Kurczę, no bardzo się cieszę, że wróciłam do biegania. siedem stopni to było wszystko, czego potrzebowałam. Właśnie taki marzec to jest mój ulubiony czas, aby biegać, bo się nie da w tym momencie przegrzać, ale też właśnie w takich siedmiu stopniach nie da się zmarznąć. Więc mm, coś pięknego. Takie dzisiaj śniadanie, owsianka z kakałem, masłem orzechowym, truskawkami i jagodami. Do tego oczywiście skyr. Ale taka gęsta mi dzisiaj wyszła, kurde, fajna. Mhm. Potrzebuję stylówkowej porady, ponieważ wymyśliłam połączenie, które w mojej głowie ma sens, ale nie wiem, czy serio ma. Otóż od pewnego czasu szukam sobie czarnej, zimowej, jakiejś takiej ciekawszej spódnicy, ale no nie mam za bardzo szczęścia póki co. Więc stwierdziłam, że zamiast szukać spódnicy, no to ubiorę taką moją wakacyjną, luźną sukienkę i zbiorę ją z tym, tym swetrem trochę jak gorsetem i myślę, że to wygląda całkiem spoko. Ale no właśnie, dajcie znać, czy spoko, czy nie. Już was tylko obniżę. Fajne w tej sukience jest to, że ona nie jest za, nie jest za cienka, więc myślę, że ogólnie spoko. Ja w ogóle dzisiaj nie czuję się jakoś najlepiej. Mam taki zjazd nastroju. No więc się umówiłam teraz z Bestii i idziemy zjeść obiad i mm, bardzo się cieszę. Mm, ale jeszcze potrzebuję skarpetki jakieś. Siema, miśku.
Czego tam szukasz?
Szukam skarpet. Pewnie połowa moich skarpet jak zwykle będzie w klatce kokos. Oczywiście, że tak. Skąd ja to wiem? Że proszę bardzo. Skarpety. To są moje skarpety. To są moje skarpety. <laughs> Jest taki mały zbieracz. To już jest klasyka, że jak nie mogę znaleźć czystych skarpet, idę do Koko, u niej w klatce na pewno będzie przynajmniej jedna para.
Wiadomo, ja jestem takim lekkim, takim lekkim overthinkerem i przekminiaczem. Właśnie jedna rzecz, którą ostatnio przekminiam, to jest porządek świata. Jaki porządek świata bym sobie najbardziej chciała mieć? I stwierdziłam, że dla mnie najlepiej by było, gdyby słońce zachodziło codziennie o dziewiętnastej. Bo jak w zimie zachodzi o piętnastej trzydzieści, to ja mam doła, za wcześnie. Jak latem zachodzi po dwudziestej pierwszej, to dla mnie jest za późno i ja nie mam tego takiego wieczornego leżenia w łóżku i w wannie i z książeczką. No a właśnie, gdyby słońce codziennie przez cały rok zachodziło o dziewiętnastej, to ja bym była najszczęśliwsza i uważam, że tak powinien działać świat. Taka rozkmina dnia. <laughs> Kto pytał, tak, że tak powiem, ale no, nikt nie pytał, ale to są moje vlogi. <laughs> E, więc odpowiadam sobie na wyimaginowane pytania. No i jadę, no. Z tą miotłą wyglądałaś tak, powiem ci.
Zajebiście. Myślałeś, że to jakiś nowy ten, nowy design.
Sprzątaczka po godzinach czy coś, to ją.
Żeby z nią siedzieć i żeby coś się działo.
Czaję.
Tak. A, to robiliście
A, to robiliście do A twoje paznokcie by do mnie też mega meczowały.
Tak, pięknie.
Patrz na to.
Musimy się zamienić.
Wow. O stara, ale piękne masz te paznokcie, Boże, uwielbiam to połączenie kolorów.
Swarovska miłość. Jeszcze nie wspomniałyśmy o naszym matchingu torebkowym.
O.
Też wspaniałym.
Siadamy na naszym miejscu po lewej?
E, tak, możemy.
Bo to już jest nasze, co nie?
To jest tylko nasze. To jest napisane.
Dzień dobry. Siup. Dzięki. Ale zarąbiste mleko, co?
To na plaży może fajnie wyglądać.
No, myślę, że będzie świetnie wyglądało.
Się udało.
Okej. Ja w ogóle jestem w muzeum mojego własnego miasta pierwszy raz w życiu. Ani z wycieczką szkolną nigdy nie byłam, ani sama, bo zawsze mam takie poczucie, że no przecież to stoi, to się nigdzie nie ruszy, no to niedługo pójdę. I tak trzydzieści jeden lat w końcu tu dotarłam. I w ogóle powiem wam, że te muzea w Gdyni są bardzo fajne. Zarówno to miasta Gdyni, jak i Muzeum Emigracji. Jakbyście byli, to polecam, bo wystawy są mega nowoczesne i kolorowe, fajne i w ogóle dobrze zrobione, uważam. O to śmieszne. Stópki i tyłek. Ale te kolory dają energii, super to wygląda. Co jakby miało kogoś zjeść. Jeszcze śmieszne są te...
Dzisiaj w ogóle jest jakieś bardzo niskie ciśnienie, bo zasypiam. Dosłownie zasypiam na stojąco. Ale w takie dni właśnie bardzo lubię sobie pójść na trening, bo wiem, że mnie to zawsze postawi na nogi. Ja w ogóle takie typowe ciśnienie mam chyba dziewięćdziesiąt na sześćdziesiąt i z tego co się orientuję, to jest chyba dosyć nisko. Z tego właśnie takie dni na mnie dosyć średnio oddziałują. No ale zrobię troszkę siadów i będzie git. Ostatnio w ogóle z batonów mam straszną fazę na te niebieskie proteinowe, bo one tak fajnie zaklejają mordę. Pyszne są, jak to, to polecam. I uważam, że są fajniejsze od tych pomarańczowych. Te też są dobre, ale niebieskie najlepsze. Ostatnio mam fazę na kupowanie sobie tulipanów w Biedrze albo w Lidelku. I codziennie właśnie sobie patrzę na taki powiew wiosny. I tak mi to poprawia humor. Uwielbiam tulipany. Mm. Oh my god, uwielbiam połączenie łososia, czyli teriyaki kalarepa, do tego pyszny ryż i ta sriracha mayo. No coś pięknego, to jest takie proste. Przygotowanie tego zajmuje tyle, co ugotowanie ryżu. Łosoś w środku jest soczysty. Pyszne. I odpalam sobie właśnie siódmy odcinek Love is Blind. Myślę, że od tego odcinka zaczną się dramy. I zacznie się już czas, żeby zaczęło się chociaż trochę sypać. Więc nie mogę się doczekać. <laughs>
Did you put on your face? Is that what you did? You did not. You put Aquaphor all
To.
Hejo! Ale dzisiaj w ogóle jest zarąbista mgła. Ostatnio jak jest cieplej, to się zrobiło takie mgliście. Słychać tylko, jak mewy śpiewają. Ja uwielbiam taką pogodę nad morzem, bo to powietrze jest takie gęste. Ciepłe, miłe i gęste. Okej. Tego jeszcze nie jadłam. Takie patrz. Kupiłam takie oshi w Żabce o smaku tiramisu z nadzieniem kakaowym, biszkoptowym i tiramisowym. Zobaczymy. Ja ogólnie uwielbiam te batony oshi, ale do tego jeszcze nie jadłam. I też uwielbiam tiramisu. Nawet jak byliśmy we Włoszech, to do McDonalda specjalnie poszłam spróbować <laughs> tiramisu z McDonalda, bo chciałam wiedzieć, czy jest dobre i było pyszne. Just saying, jakbyście byli, to, to koniecznie spróbujcie. Hmm. I w sumie w ogóle nie czuję tutaj smaku kawy ani tiramisu. Jest takie właśnie bardziej biszkoptowo-czekoladowe. No zjadłam, ale tak szczerze, jako fanka tiramisu to jestem zawiedziona. Odczucie satysfakcji dwa na dziesięć. I nie wiem, po co robić takiego słodycza, który jest tylko biszkoptowy, ale nie jest ani słodki, ani nie zakleja mordy, ani w ogóle, no nic. No, myślę, że jednak do tematu nie wrócę. I jak chcecie jakieś oshi sobie przetestować, to sobie kupcie to zielone, bo te zielone są pyszne. Zapraszam na kolację. U mnie trwa ostatnia faza na taki słodko-kwaśny ryż z ananasem i sosem chili, tym sambal olek. Pysznym, pysznym, ale pokażę Wam, co ciekawego odkryłam.
Bo od jakiegoś czasu odkryłam taki sklep jak Oho, który ma bardzo ciekawe niektóre produkty, takie niespotykane na przykład w Biedrze czy w Lidelku, więc typowy ananas, który dostaniecie w Biedrze czy w Lidlu, to jest taki ananas w zalewie cukrowej, który smakuje no tak typowo jak ananas z puszki, a ta zalewa to nic ciekawego. Natomiast w Oho dostaniemy ananasa w soku ananasowym, który smakuje dużo lepiej. Smakuje po prostu jak taki świeży, pokrojony ananas. No i ten sok można spokojnie wykorzystać właśnie do sosów i innych fajnych rzeczy. Eee, p, p, p. Dobra, najpierw muszę ugotować ryż i zabieramy się za resztę potem. I dzisiaj mam ochotę zrobić właśnie tego, ten ryż słodko-kwaśny z tofu. Bo dawno nie jadłam tofu, jakoś tak mam, od rana ssanie. Ej, dobra, ja wam nagadałam, że fajny ten ananas i w ogóle, ale przecież ja nie będę otwierać drugiej puszki, jak tu mam jeszcze tyle tego. Więc zrobię z tym, z tym gorszym. No dobra. <laughs> Nie wiem, czemu stwierdziłam, że muszę powiedzieć o tym lepszym, jak nie zamierzam go użyć. No ale wiecie, jak to jest, jak się otworzy dwie puszki, to przy dwóch osobach, zanim my to zjemy, to to wszystko skiśnie. No więc cóż. Mm, sorki za ten brak logiki. Ogólnie dzisiaj jestem taka trochę uch, zaorana. Pogoda się zmieniła, jest deszczowo i od razu wchodzi mi taka trochę jesienna nieprzytomność. I jeszcze wróciłam do biegania, co też od razu podkręca u mnie ogólne zużycie. Bo ja właśnie zauważyłam, że dla mnie bieganie w tym momencie jest najbardziej wymagającym sportem, jeśli chodzi o takie właśnie o regenerację i, i w ogóle fizycznie. Jak tylko wracam do biegania, to mój poziom takiej nieprzytomności i zmęczenia wzrasta mniej więcej o pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent przez pierwszy miesiąc czy dwa. Potem to się już stabilizuje, organizm przywyka, ale na początku zawsze mam takie wow, mocno, <laughs> ciężkie sporty, wow, sześć i pół kilometra. Ale cóż.
I ta wielka miska to pięćset dwadzieścia osiem kalorii, w tym osiemdziesiąt gramów ryżu, więc można się tym naprawdę napchać. Ja uwielbiam taki ryż obklejony sosem. Ach. Do tego połączenie ananasa, fasolki szparagowej i sosu chili to jest coś pięknego. I obviously kolka do tego. Ach. Michu w ogóle gra teraz mega fajną grę, która dzieje się w Czechach, więc no wygląda to dokładnie tak, jakby się działo w Polsce. I świetnie się to ogląda.
Tak, gra się nazywa Kingdom Come Deliverance dwa. To strasznie długi tytuł. Trzeba próbuję zajść, muszę się skupić chwilę, próbuję zajść do tego typa od tyłu i kurwa mi to nie wychodzi strasznie.
Robisz jakąś pułapkę, zasadzkę?
No, chciałem go zabić, bo ich strasznie kurwa dużo.
Da, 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 da. O! O! So close.
Ale zrobiłaś. Ten stół jest krzywy. No one zawijają w tą stronę wszystkie, no kuźwa.
Po prostu krzywo uderzasz.
Ona leciała...
Mi nic nie zawija.
Nie. Ona leciała tam, tu i tak... Ty odwinęłaś, że można podkręcenie.
Wymuch.
Wow.
O!
O. <laughs>
Krzywy stół!
Krzysztof!
Wleć, błagam cię, wleć. Wleć! Yes! Ah.
Ach.
Here goes nothing. Boże, kurde, brutal.
Ale weszła.
No weszło.
To było dokładnie, to było dokładnie, to było tak, idealnie, dokładnie tak.
A.